Gość poranka.
Katarzyna Kosińska, witam, zapraszam na audycję Gość Poranka. Dzisiaj w naszym studiu jest Renata Jeziółkowska, rzecznik prasowy Urzędu Miasta Ciechanów. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Dzisiaj uczniowie klas gimnazjalnych za niespełna pół godziny będą pisali część matematyczno-przyrodniczą swojego egzaminu. Te egzaminy w Ciechanowie bez zakłóceń dzisiaj, prawda?
Tak, wszystko z, zgodnie z planem zostanie przeprowadzone na bieżąco. Dyrektorzy szkół nas informują, tak było przedwczoraj, tak było wczoraj. Dostawaliśmy informację, że wszystko się odbędzie, że nie będzie przeszkód, więc mimo tego strajku trwającego we wszystkich miejskich placówkach, jest to tak organizowane, by egzaminy się odbyły.
I trzymamy oczywiście kciuki za gimnazjalistów. To teraz porozmawiajmy, porozmawiajmy trochę o, o Wielkanocy. Już wystrój wielkanocny w Ciechanowie jest, pisanki piękne się pojawiły, przed nami także jarmark.
Tak, jarmark jest już w najbliższą sobotę. Zapraszamy od godziny dwunastej na pasaż Marii Konopnickiej i ulicę Warszawską. Oczywiście będzie to taki klimat typowo wielkanocny, więc rękodzieło, potrawy regionalne, ozdoby świąteczne. Będzie także, będą także przewidziane animacje dla dzieci, muzyka, więc na pewno będzie to takie wydarzenie wprowadzające nas trochę w ten wielkanocny klimat, zwłaszcza że za chwilę Niedziela Palmowa, a te duże pisanki są takim dodatkowym akcentem w przestrzeni miejskiej. Idąc ulicą Warszawską, co kilka, kilkanaście, kilkaset metrów można spotkać taką pisankę, na której naniesiony jest, namalowany jest motyw miejski, nasze miejskie obiekty. To jest taka ciekawa aranżacja przestrzeni. Wiele miast stosuje różnego rodzaju ozdoby. Też wiemy, że w Ciechanowie różne takie akcenty sprawdzają się po prostu. Na przykład jak mamy iluminację bożonarodzeniową, świąteczną, no to też spotyka to się z bardzo pozytywnym odzewem mieszkańców, przyjezdnych, więc te akcenty w przestrzeni miejskiej też są potrzebne i tym razem postawiliśmy tutaj na akcenty wielkanocne. To są elementy, które możemy montować w kolejnych latach, więc taki nowy pomysł pojawił się w mieście.
I już na Facebooku widać właśnie te pisanki i osoby, które robią sobie z nimi zdjęcia. To teraz porozmawiajmy trochę na temat umowy na drugi etap rewitalizacji kąpieliska Krubin. Ta umowa niedawno została podpisana.
Tak, i będzie to drugi etap. Jak już pani wspomniała, pierwszy etap został zrealizowany w dwa tysiące siedemnastym roku i to popularność kąpieliska świadczy o tym, że była to trafiona inwestycja, zwłaszcza że pomysł zrodził się w ramach budżetu obywatelskiego, jeżeli chodzi o poprzednią edycję, jak i jeżeli chodzi o poprzedni etap, jak i ten etap, który teraz będzie realizowany.
Wcześniej plaża została poszerzona, nawieziono piasek miękki, więc te warunki stały się dużo bardziej komfortowe do odpoczynku. Ponadto kajaki, rowery wodne, żagle przeciwsłoneczne, boisko, mnóstwo takich elementów wzbogacających tę infrastrukturę. I wreszcie mamy nie tylko pustą przestrzeń, na której można rozłożyć koc, ale też wiele, wiele innych rzeczy. No i oczywiście odnowione pomosty, co też jest ważne, bo tamte stare pomosty to wręcz stwarzały zagrożenie. Teraz w tym etapie będą nowe ścieżki, nowe ciągi komunikacyjne wokół tego zbiornika głównego, również dojście od ulicy Dobrej, będą kolejne nowe elementy małej architektury, przede wszystkim stoły piknikowe z ławkami, będzie także nowe, takie większe urządzenie zabawowe dla dzieci. Tam jedno takie urządzenie już jest, jest boisko, więc dzieci też mają co robić, ale wciąż e, też są oczekiwania, żeby tych urządzeń było więcej. Tutaj będą zjeżdżalnie w ramach tego urządzenia, e, rury, takie elementy, z których dzieci też chętnie korzystają, więc rodzice mogą sobie poodpoczywać aktywnie, czy też poleżeć na plaży i w tym czasie dzieci mogą się również pobawić. Na pewno nie będą się nudzić.
A w sezonie kąpielisko cieszy się naprawdę dużą popularnością.
Tak, frekwencja jest ogromna i, i widać, że jest to tak, jest, jest taka potrzeba, żeby ta plaża w mieście istniała, zwłaszcza że do kąpieliska prowadzi też ścieżka rowerowa, też ulica Sońska została zmodernizowana tutaj we współpracy powiatu i miasta, więc mamy wreszcie porządną drogę ze ścieżką rowerową i też, co istotne, będzie tam stacja roweru miejskiego, więc będzie można sobie tym rowerem miejskim dotrzeć. Także te warunki są coraz lepsze, warto korzystać.
Zachęcamy do korzystania. To teraz kilka słów warto też wspomnieć na temat labiryntu, który w Ciechanowie powstanie.
To również jest zupełnie nowy pomysł, czegoś takiego u nas w mieście jeszcze nie było. Ten labirynt powstanie na skwerze przy ulicy Fabrycznej, obok lokomotywy. Na, będzie w kształcie trójkąta, będzie miał wysokość około metra siedemdziesięciu, będzie składał się z tuj. I to jest dość innowacyjne rozwiązanie i też takie proekologiczne, kolejna inwestycja w zieleń. Również jak ten pomysł ogłosiliśmy, to reakcje mieszkańców były jak najbardziej pozytywne, zwłaszcza że po sąsiedzku mamy też Park Marii Konopnickiej, w który, w który też inwestujemy, więc to wszystko tworzy nam coraz szerszą, taką spójną przestrzeń. Jest gdzie spacerować, gdzie pójść. Ten labirynt przede wszystkim będzie taką atrakcją, myślę, dla dzieci, młodzieży. Na środku niego będzie stało drzewo, więc na pewno najmłodsi będą się dobrze bawić. Jeżeli chodzi też o sąsiedni obszar, czyli Park Marii Konopnickiej, przeszedł on już dwa etapy rewitalizacji, też wprowadzone są tam systematycznie kolejne nasadzenia, więc ta przestrzeń staje się coraz bardziej przyjazna. A takim nowym elementem, który się pojawił niedawno, są bajki. Na tabliczkach umieszczone zostały bajki. Te tabliczki są w kształcie książek, są to, są to utwory Marii Konopnickiej. Też tematyka nawiązuje do przyrody, do miejsc, w których dana tabliczka została postawiona i też Rodziny przechodząc tym parkiem zatrzymują się, czytają. Też to jest okazja do poznania twórczości Marii Konopnickiej, do takiego może zainspirowania się, do zgłębiania jej kolejnych dzieł. To jest patronka parku, więc też taki wydźwięk to ma i proekologiczny, i edukacyjny.
I kto jeszcze nie był, to zachęcamy. Dzieci teraz do szkoły nie chodzą, to warto do parku i poczytać. Zawsze jakaś to edukacja jest. Jeszcze przy zieleni chciałabym, żebyśmy zostali. Co jeszcze w planach, jeśli chodzi o, o tą zieleń miejską?
Wciąż prowadzimy też akcję sadzenia drzew przez świeżo upieczonych ojców. Ta jedna działka została już zapełniona na tyłach Parku Marii Konopnickiej. Kolejna jest systematycznie zapełniana, no i w najbliższych tygodniach będą przewidziane kolejne sadzenia, więc ojcowie cały czas mogą się zgłaszać. Przypominamy, że tutaj ratusz udostępnia bezpłatnie drzewko, stawiana jest tabliczka z imieniem dziecka, datą urodzenia. I z tej akcji też mnóstwo osób korzysta, też idzie ona taką pocztą pantoflową coraz szerzej, my oczywiście też przypominamy. I to jest, tak, taki park jest miejscem, gdzie faktycznie później te rodziny z dziećmi przychodzą i to myślę, że jest takie bardzo pozytywne. Jeżeli chodzi również o kolejne plany, no to powstanie park na Jeziorku. Tam jest przestrzeń spora, zaniedbana i chcemy przede wszystkim postawić tam na nasadzenia. Będą to też elementy małej architektury, będą alejki i więcej drzew, krzewów, strefy odpoczynku, strefy piknikowe, zabawowe, więc to też będzie taka przestrzeń przeznaczona dla osób w różnym wieku, dla całych rodzin. To jest w jeszcze kolejnej części miasta nowa rzecz planowana. Nie chodzi też o to, żeby zabetonowywać te tereny zielone, tylko żeby po prostu więcej tych nasadzeń się pojawiało, żeby ta zieleń była bardziej wyeksponowana, bardziej uporządkowana, żeby też miała taki walor i estetyczny, i oczywiście proedukacyjny, więc zapraszamy wszystkich mieszkańców do korzystania z tych obszarów zielonych, bo ich jest coraz więcej w mieście. Również w kolejnych latach będziemy planować rewitalizację obszaru kanałów, więc tak systematycznie w różnych częściach miasta w tę zieleń inwestujemy i w takie miejsca na świeżym powietrzu do rekreacji, odpoczynku. I również zapraszamy do korzystania tak, także z takich miejsc, gdzie jest, gdzie postawiliśmy na aktywny wypoczynek typu skatepark, pump track, obiekty sportowe, również ścieżki rowerowe. Widać, że coraz więcej osób korzysta, już ta aura zaczyna sprzyjać. Może chwilowo obecnie, nie w tym tygodniu, ale generalnie mieszkańcy korzystają. Zachęcamy.
Zachęcamy gorąco, a w weekend zachęcamy do wzięcia udziału w jarmarku wielkanocnym. Bardzo dziękuję za przybycie do naszego studia. Przypomnę, moim gościem była Renata Jeziółkowska, rzecznik prasowy Urzędu Miasta Ciechanów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.